Witamy, wyładunek. Dzisiaj na jeziorku, na które nie ma dojazdu, więc taka oto karydeja stworzona, składana. Rączka się odpina. Tutaj na zawleczkach. Cyk, tam góra się wyciąga, kółeczka i jedziemy. I nie ma lipy. Ławeczki na końcu. Najpierw łajba. I spakowani na karydeję. Teraz tylko zjechać przez lasek i bitwa wygrana. I wodowanie. Zakładaj wuja buty.
No ale to kurwa tam jak wjedziemy na trawę, to będę miał mokre papcie.
No to tylko wjedziesz i idziesz tu z powrotem. No. Do zobaczenia nad zupą. Już witamy nad wodą. Już łódka zwodowana. Walczymy z tymi drapieżnikami. Na razie bezskutecznie. Ale może coś strzeli. No. Dobrej myśli trzeba.
A Wiera z roboty ogląda <laughs> twoje filmy.
No i bardzo dobrze. Niech oglądają chłopaki.
Mówi, znowu byliście. A ja mówię, no.
No, mają wgląd, co tu się dzieje na tych wodach wielkopolskich. Takie sprzęty dzisiaj, taki ładny ogoneczek. 5 sztuk, 29 zł. No kurwa, normalnie. Taniocha mogą gryźć do oporu ile chcą. A jak lecą, a tylko 7 gram. Potrzebujemy dobrego spawacza. Nóżki od wózka nam się połamały. Kiepsko pospawałem. Lipa. No nic, jak na razie nic. Jest pierwszy. Uciekł jeszcze. Widzieliście to? Uciekł. Normalnie porzucił ogonek. No jasny gwint. Kurwa. Bo te nagrywanie to jest taka kurwa robota. Dla fachowców. To musi być operator. Jest. Krzysiu podjął sztukę. Proszę bardzo. Taki tam dwudziestaczek, może 20 z groszem, ale zawsze.
I to się liczy.
O, 20.
No, dwudziesteczka. I do zupki. I jest 1-1. Pięknie.
Stali, może się podkarmili albo co i przepłynęli.
Ale oni na zwykłe?
No chyba, no nie wiem. No zobacz, jak tu się bąbli, kurwa. Wszędzie.
Z tym łapaniem to jak z totolotkiem.
Może
Coraz trudniej coś trafić.
jakieś kurwa te... Nie, bo jeden do radia ostatnio dzwonił, że był na rybach i mu kurwa ryby wędkę zjadły.
No jedziesz. Nie ma, no co nie założysz?
I ta ryba wychodzi na zewnątrz i ona tak robi.
Nie ma chęci współpracować.
No nie ma, nie ma.
Ale kto nie próbuje, ten nie łowi, no niestety. Ale coś tam będzie, nie ma, że boli. Co to są za grzmoty?
Samolot startuje.
Teraz tam jakieś szczupaczysko się zdecyduje ugryźć.
Takie wszystkie powinny być, nie? Te kurwa zobo. Aż się świeci, kurwa. I tyle czasu było już używane i nic się nie dzieje z tym. Nie wiem, gdzie ja to kupiłem.
Dobry drut.
Chyba jakieś kurwa markowe kupiłem.
Ja myślę, że trzeba wyjąć tutaj, ale którego? Ten wygląda ładnie. Ten zrobi robotę.
Ty.
Ach, pięknie. Przesiadka. Uj, uj, uj.
Czekaj chwilę.
Przesiadka na drugą stronę. Manewrowy tu kręci. Lewo, prawo.
No bo byliśmy przy trzcinie już, kurwa.
Przód, tył.
Tak to chodzi. A, niebieski ślicz. Taki kolor samochodu bym mógł mieć. No tak mi się podobają niebieskie kolory, takie nieciemne.
To przemaluj.
Ja w ciemności.
Ewentualnie Renatę mogę ci sprzedać.
Nie, mi się taki tam kurwa inny kolor niebieski podoba.
No, poleciało.
Renata nie jest niebieska, ona jest taka niejaka, no?
Popielato niebieskie.
No rzucę, ja tu zwijam tak na ten i zaraz
Na ślepo?
pilota tylko mam.
Jest okoneczek. Taki patelniaczek. Na chiński ogonek. Gitara.
Zielone ze złotym skrzydełkiem.
A, widziałeś? A mówiłem, wezmę ci próbną partię, to nie. Ale ładnie zapiął. Pięknie. U, jak ja go teraz odpętlą tu. Wszystkie trzy te są zapięte tej. Łebłeś. Chłopie, coś ty zrobił. Chłopoku, coś ty zrobił. Teraz co my tutaj z tobą zrobimy? Delikatnie, jedno jest, drugie jest i trzecie. Widziałeś, jak ładnie cię zoperowałem? I klub. No, brykaj. Dobrze, elegancko. Duchota coś dzisiaj taka? Ale coś tam bierze. Coś tam się uhaczyło, zaraz zobaczymy. O, o! Jak ładnie muruje. Uuu! Panie kolego, to szczupły.
Nie wiem, czy go widzę.
Ależ pięknie. No chodź, chodź do taty. Uwolnimy dalej, no chodź. Uwolnimy ładnie, chodź.
Ona
Zapraszam.
ma wodę na...
O, widzisz, jak ładnie. Elegancko, na takiej płyciutkiej wodzie, no. Taki mały ogoneczek mu się spodobał, patrz. Widziałeś?
Nie bardzo widzę, ale dobra.
Wszystko jest.
I tak podróż dobiega końca. Wyniki niezadowalające jak zwykle. Ale co zrobić? Nic nie zrobimy. Tak już jest.